Witejcie, roztōmili, z tej strony Niklaus w brelach. Także będziemy poruszać ważny temat. Słuchajcie, jesteście z pewnością w większości użytkownikami Instagrama, Facebooka, WhatsAppa i innych tego typu, jakby to powiedzieć, platform, komunikatorów, stron. Wczoraj nastąpiła spora awaria. To znaczy, przestały się ładować zdjęcia po prostu na Facebooku i na Instagramie. U mnie to wyglądało mniej więcej tak, że niektóre zdjęcia były załadowane, a inne zdjęcia po prostu się nie wczytywało, był taki biały kwadracik. No i cóż, sprawa, jeżeli chodzi o kogoś takiego jak ja, trochę uciążliwa, no bo jak ktoś, wiadomo, postuje w social mediach dużo i tak dalej, no to było to uciążliwe. Uciążliwe też do ludzi, którzy chcieli się podzielić jakimiś zdjęciami i tak dalej. I jak zapewne wiecie, a jak nie, to się dowiecie właśnie, że na północy odbywa się właśnie Orange Festival. I jest taka mapa, gdzie najczęściej fraza była wpisywana w Polsce podczas tej awarii, że Instagram nie działa. No właśnie tam, podczas tego festiwalu. I możecie się wczytać w różne posty z tego wczorajszego dnia, kiedy ta awaria była, od ludzi, którzy na tym festiwalu byli. Po prostu do niektórych ludzi rozpętała się tragedia nie do przejścia. Po prostu niemożliwość podzielenia się zdjęciem albo relacją na Instagramie z tego, że byli na tym festiwalu, było chyba gorsze od tego, jakby on się nawet w ogóle nie odbył. Naprawdę niektórzy sprawiali wrażenie, jakby grunt osunął się im spod nóg. I tu naszła mnie taka myśl, to oczywiście nie pierwszy raz, kiedy taka myśl mnie nachodzi, co takiego stałoby się, gdybyśmy zostali permanentnie tak na dłuższą metę, bo tutaj to dotyczyło Messengera Facebooka, właśnie Instagrama, jeszcze tam WhatsAppa, czegoś, że nie można było wysyłać zdjęć. A pomyślmy sobie nad globalną taką awarią i wyłączeniem na przykład nie na godzinę, ani nie na dwie, ale na przykład na tydzień, abo dwa, abo może nawet 3 tygodnie całego Facebooka łącznie z Messengerem, całego Instagrama, całego WhatsAppa, Twittera. Nagle stajemy wobec czegoś takiego, z czym jeszcze nie mieliśmy wcześniej do czynienia. Jesteśmy po prostu odcięci od tego, do czego byliśmy przywyknięci przez cały czas, czyli do tego bycia w zasięgu informacji, w możliwości połączenia się z kimś praktycznie momentalnie wysłania jakiegoś zdjęcia, filmika, napisania czegoś. Nie ma tego. Jesteśmy odcięci, cofamy się po prostu do epoki kamienia łupanego, wyciągamy papiery, długopisy i zaczynamy pisać listy. No oczywiście przesadzam, ale biorąc pod uwagę, że jest naprawdę, nie żeby nie było, nie wyśmiewam ani nic, bo sam jestem człowiekiem, który bardzo dużo działa w social mediach i na Instagramie, i na Facebooku, no, na którym działa się coraz częściej i coraz ciężej się działa, ale tak samo jak na YouTubie. Wyobraźmy sobie też, że YouTube na przykład zostaje wyłączony, nie? I to jest trochę co innego, no bo ja to robię też jako, powiedzmy, no, z tego mam też zarobkowo jakoś prowadzę tam tego fanpage'a, czy to mi służy jako narzędzie do pracy, ale jest takich wielu ludzi, u których powinno to służyć jako stricte źródło rozrywki i jednocześnie są do tego tak przywiązani, że wystarczy popatrzeć na przykład, jak poruszacie się komunikacją miejską czy gdzieś, ile ludzi naokoło was siedzi i patrzy w telefony albo na przykład słucha muzyki i tak dalej. Znaczy, to jest już szerszy temat, uzależnienie w ogóle od technologii, ale po prostu jest, wierzę w to i wiem, że tak jest, jest taka grupa ludzi, bardzo duża, która po prostu w momencie, kiedy Facebook na przykład zniknąłby z ich życia, Twitter, Instagram i tak dalej, popadliby naprawdę w jakieś ciężkie, naprawdę, ale to bardzo ciężkie stany depresyjne, jakieś lęki i tak dalej. Ja wiem po sobie, jak robię coś, na przykład jak streamuję albo potrzebuję coś wysłać, jakiś film i tak dalej, na przykład nie ma internetu 2 godziny, 3, no człowiek już po prostu, no aż wychodzi z domu, bo już nie wie, co ze sobą zrobić, nie? Także jeżeli doszłoby do czegoś takiego, to myślę, że naprawdę mógłby nastąpić koniec świata, tym razem wyjątkowo taki prawdziwy. W sensie dla wielu ludzi byłby to naprawdę koniec świata, jaki znają. I jestem przekonany, że niestety w dużej części nie umieliby się odnaleźć w tej rzeczywistości bez Facebooka, YouTube'a, Instagrama, Twittera i tak dalej. Ja sam nie wiem, jakbym się w niej odnalazł. Człowiek, który działa właśnie w internecie. Myślę, że jakoś bym się odnalazł jeszcze. Pamiętam, już jak za mgłą, ale jeszcze pamiętam ten czas, kiedy jeszcze nie miałem internetu w domu albo jeszcze nie miałem komputera. Też się jakoś żyło. Jeszcze pamiętam, że kiedy moi koledzy już zrzynali z Wikipedii zadania w szkole podstawowej, ja jeszcze robiłem je przy użyciu encyklopedii i Świata Wiedzy. Także myślę, że ciężko by było, ale jakoś by było. W każdym razie po prostu powiem wam, że kaliber tego, co zaczęłoby się dziać, gdyby to wszystko padło, jest nie do wyobrażenia. Nie wiem, czy jakieś filmy powstały na ten temat. Pewnie już co było, ale na pewno do wielu, wielu ludzi byłaby to niewiarygodna tragedia. I bądźmy na to gotowi. Bądźmy na to gotowi. Znaczy nie, żebym tu siał jakąś panikę, ale wszystko jest ulotne. Jeszcze szczególnie jak się patrzy na działanie takich serwisów jak Facebook i tak dalej, znaczy bardziej to, co się na nich dzieje, czy YouTube, to wiecznie trwać raczej nie będzie. Także szykujmy się może też do jakiegoś powrotu do źródeł bardziej fizycznych, książki, encyklopedii i tak dalej. Chociaż tu właśnie bardziej chodzi o ten brak kontaktu, bo znaczy tak, mamy telefon, możemy zadzwonić, ale ludzie, to praktycznie, wiecie, dzwonienie w moim przypadku na przykład w ogóle wypadło z obiegu przez pisanie na Messengerze i tak dalej. Także wyobraźmy sobie, co by się wtedy działo. Jestem bardzo ciekaw, jak wy to widzicie, co wtedy zaczęłoby się dziać. Jaką tragedią do niektórych było to, że nie mogli się podzielić zdjęciem. Po prostu niektórzy mieli zrujnowany cały pobyt na Orange Festiwalu przez to, że nie mogli o tym zapostować na Instagramie. I to była do nich prawdziwa tragedia. I jak o tym pomyśleć, tak z szerszego punktu widzenia, no to to faktycznie trochę jest tragedia. I z tą myślą was zostawiam, moi drodzy. Spędzajcie aktywnie wakacje, wypoczywajcie, dbajcie o siebie. O, tak jak ja na przykład dbam tutaj o swojego nowego lokatora. O, tutaj akurat nie odkręciłem. Dostałem takiego kwiatuszka od Patty. Znaczy nie o to chodzi, żebyście się pryskali wodą, ale wiecie, uważajcie na siebie, bo upały i w ogóle to też jest na kaca fajne, na pysk się popsikać, jak człowiek już jest w stanie agonalnym, a byłem raz w takim ostatnio. No, to tyle. Dziękuję wam za uwagę. Ciekaw jestem, co myślicie na temat tej tragicznej, jak to się mówi, takiej katastrofalnej wizji przeze mnie rozsianej. Widzimy się, moi drodzy, na Twitchu codziennie, na którego was zapraszam, na Facebooku, który nie wiadomo jak długo już pożyje, także lajkujcie, póki jest. I sexy foteczki na Insta, gołe baby w ubraniach i tak dalej. Do zobaczenia.